Gdy pada słowo powołanie, od razu zaczynamy myśleć o księżach, siostrach zakonnych, zakonnikach, klasztorach, seminariach i temu podobnych. Gazety rozpisują się o wzrostach i spadkach powołań, mając na myśli wyłącznie powołania do stanu duchownego lub do życia konsekrowanego. Na widok kleryka, pobożnie służącego proboszczowi do mszy, zastanawiamy się, czy sprosta powołaniu. Zwłaszcza jeśli wiemy to i owo o jego rodzinie, a bywa różnie. Przyzwyczailiśmy się myśleć, że słowa Jezusa „pójdź za mną” dotyczą wąskiej grupy ludzi. Tylko tych, których Chrystus wybrał do służby w Kościele, do tego, co potocznie nazywamy stanem duchownym. Błąd. Bóg ma swój plan w stosunku do każdego człowieka i każdego obdarza powołaniem. Jezus mówi: pójdź za mną, nie tylko do tych, którzy mają mszę odprawiać, także do tych, którzy mają w niej uczestniczyć. Dobrze kojarzymy pozytywną odpowiedź na powołanie z rezygnacją. Jest rezygnacją z pewnego sposobu życia. Ale nie rezygnacja jest istotą pójścia za Chrystusem. Szymon Hołownia napisał na swym blogu, że powinniśmy w Kościele szybko wpaść na to, w jaki sposób wytłumaczyć miliardowi katolików, dlaczego życie bez pigułek antykoncepcyjnych jest lepsze, a nie, że z pigułkami jest gorsze. Zgoda. Ale zanim to zrobimy, musimy znaleźć sposób, aby wytłumaczyć siedmiu miliardom ludzi na świecie, dlaczego bycie uczniem Jezusa, chrześcijaninem, katolikiem jest lepsze niż nim nie bycie. Tymczasem na dziś zajmujemy się raczej wyłuszczaniem światu, że życie bez Chrystusa jest gorsze. Nie ten kierunek rozumowania. Jezus pociągał za sobą nie dlatego, że obrzydzał życie niezgodne z Jego Ewangelią. Ludzie decydowali się zostawić całe swoje dotychczasowe życie, tak jak celnik Mateusz Lewi, bo widzieli, że propozycja Chrystusa jest lepsza. Wybierali to, co lepsze, przy okazji odrzucając to, co gorsze, a nie odwrotnie. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników, tłumaczy Jezus. No to idziesz za nim, czy nie?